Dla jednych przejaw szaleństwa, dla innych zdrowe uzależnienie. Temat morsowania jest z pewnością emocjonujący zarówno dla osób niepraktykujących, jak i dla samych morsów. W weekend, pomimo że pogoda spłatała im figla, bo temperatura powietrza wynosiła blisko 15 stopni, a wody 8,5 stopnia, to nie zabrakło amatorów zimnych kąpieli, którzy zebrali się na plaży centralnej, aby równo o 12 zanurzyć się w Bałtyku. A morsowali zarówno doświadczeni, jak i nowicjusze, którzy przede wszystkim podkreślają aspekty zdrowotne swojego hobby, ale nie tylko.
Jak długo morsujecie?
Około 5 lat.
No ja zaczęłam w zeszłym roku, a dzisiaj jestem pierwszy raz w morzu.
A pan?
4 lata, proszę panią, w morzu już parę razy byłem.
Dobra, jak to się w ogóle zaczęło? Dlaczego zaczęliście?
Napatrzyłam się na moich znajomych i nie wytrzymałam. To jest tak fajne, a przede wszystkim ten uśmiech na twarzy, no nie dosyć, że pozytywne, fajne rzeczy dla zdrowia, to jeszcze integracja. No i z fajnymi ludźmi się
Tak, fajni ludzie, fajna grupa. U mnie się tak zaczęło, że tak chciałabym, ale się boję, chciałabym, ale się boję. W końcu był bal morsa. I dziewczyny mówią, no słuchaj, chcesz być na balu morsa, musisz wejść do wody. No i tak się zaczęło.
A u pana?
Zawsze chciałem to zrobić, więc kiedy jak nie teraz. <laughs>
Dobrze, powiedzieliście, że daje wam to endorfiny, dużo radości. Co jeszcze?
Zdrowia przede wszystkim. W moim wieku naprawdę bardzo dobrze się czuję, a miałem problemy różne z dyskiem. W ogóle to minęło. Nie przeziębiam się lub jeżeli się przeziębiamy, to bardzo rzadko i bardzo krótko. Także naprawdę to są same plusy tego.
A my jesteśmy coraz młodsze.
Wszystkich zachęcam. Tak.
Tak, i ładniejsze.
<laughs> Nie mówiąc o tym, że człowiek się coraz młodziej czuje.
Tak.
A dzisiaj nie jest za ciepło?
Owszem, za ciepło, ale fajnie, mimo wszystko.
Mogłoby to być zrobione później. Prawdziwe morsowanie to jest w lodzie. Kto nie był w lodzie, nie może się nazywać morsem. No ale że dzisiaj akurat jest otwarcie tego, no to musimy się do tego przystosować, tak?
Dzisiaj zaczyna się 16 rok.
To jeszcze zapytam, już nieraz o tym rozmawialiśmy. Co to panu daje?
Przede wszystkim dobre samopoczucie. Się zdrowo czuję. No nie wiem, no wszystko w superlatywach.
Nie choruje pan.
Nie, na 100% nie. Nawet katarku ani niczego takiego nie mam.
Czyli poleca pan?
Tak, polecam wszystkim morsować. Ja na przykład od kilku lat, chyba od 3, to wchodzę codziennie do wody, także te morsowanie i kąpanie to dla mnie nie jest obce w Morzu Bałtyckim tutaj u nas.
Wiele lat o tym myślałam, aż w końcu przyjechaliśmy zupełnie przypadkiem i tak chyba miało być.
A skąd pani jest?
Spod Szczecina.
Jest jakiś lekki stres?
No jest.
Jest.
Kochani, to jest najpiękniejszy czas, kiedy jednoczą się morsy, foczki z całej Polski, z całego świata. To są najpiękniejsze chwile.
Chwile, tak.
Tak naprawdę dla ludzi. Ludzie, wychodźcie z domu, jednoczcie się, spotykajcie. To jest coś najbardziej cennego i za to nie trzeba płacić. Tutaj się przychodzi, Matka Ziemia dała tak piękną naturę. Boże, piasek, morze, wodę, drzewa, wszystko jest cudowne, naprawdę wszystko w dzień i w noc, wszystko nam sprzyja.
Pogoda, wszystko.
Jeżeli chodzi o mnie, to ja przymierzałam się już od kilku, kilku, kilku ładnych lat i to był taki pyk, że zaczynam morsować i nie żałuję tego kroku. Dlaczego? Dla zdrowotności, dla lepszego samopoczucia, dla tej adrenaliny, o której też słyszałam od koleżanki, nie kłamała w żadnym momencie. Jest po prostu super.
Niesamowity sposób na odstresowanie się, a winowajcą mojego morsowania jest ta oto osoba. Polecam każdemu dla zdrowotności, dla odprężenia, naprawdę schodzi stres. Jest to chwila, 10-15 minut, w zależności kto ile wytrzyma, bo tu są indywidualne jakieś uwarunkowania, ale naprawdę warto.
Specjalnie przyjechaliśmy tutaj na morsowanie.
A dlaczego w ogóle pani się zdecydowała?
Koleżanka namówiła, to jest dowód na to, że można namówić człowieka do wszystkiego. No i przede wszystkim dla zdrowia, tak? Spróbować czegoś nowego dla zdrowia. Miejmy nadzieję, że nie będę całą zimę chorować, jak zacznę morsować.
Cudnie było. Idealnie. Mieszkamy nad Miedwiem, podejrzewam, że będziemy powtarzać.
Ale to pierwsze wrażenie?
Super ciepła woda, aż niewiarygodna o tej porze, no nie wiem. Może ona jeszcze taka letnia, nie zdążyła tak <laughs> wystudzić się.
Woda jest rewelacyjna, jest bardzo przyjemna, bardzo ciepła, także polecam każdemu rozpoczynać morsowanie właśnie w takich okolicznościach.
Jeżeli ktoś chciałby rozpocząć swoją przygodę z tym sportem, to musi pamiętać o paru ważnych zasadach.
Dzisiaj podczas rejestracji jakby zwróciliśmy też uwagę na to, żeby osoby, które po raz pierwszy chciałyby się wykąpać, a naliczyłem ich około 20, i dlatego też w programie przewidziałem rodzaj prelekcji, którą poprowadziłem. Było takie 15 minut takiego ABC morsowania dla nowicjusza.
A takie w skrócie to ABC?
W skrócie ABC, no powiedziałem o zaletach morsowania, o przeciwwskazaniach, bo takie też są. O tym, jak się przygotować. No zalety to oczywiście budowanie odporności, szybsza regeneracja organizmu, wyrzut endorfin szczęścia, możliwość spotkania ciekawych ludzi w morzu, raczej podczas rozgrzewki, w trakcie i po wyjściu. Przede wszystkim integracja i chyba dobrze spędzony i zdrowy czas na świeżym powietrzu.
Widać, że to jedna wielka rodzina, ale jakieś przeciwwskazania też są?
Tak, oczywiście. No, są przeciwwskazane natury medycznej oczywiście. Choroby układu krążenia, epilepsja, choroby związane z sercem. To są takie główne elementy, które powodują, że nie powinniśmy jakby morsować, ale każdy, jeżeli się dobrze czuje, a jeżeli ma jakieś wątpliwości, to powinien skonsultować się z lekarzem, a tak to nie ma żadnych praktycznie przeciwwskazań. Wiekowych na pewno.
Wręcz się młodnieje.
Tak, jak najbardziej. No, To, co dla kobiet najważniejsze, to chyba poprawia się sprężystość skóry przede wszystkim, czyli znika ten znienawidzony celulit. <laughs> Także to już jest chyba żelazny argument dla dziewczyn, które pierwszy raz morsują, aby zaczęły.
Nowicjusze muszą też pamiętać, że powinni wejść do wody wyłącznie na tak długo, ile są w stanie wytrzymać. W przełamaniu strachu przed zimnem pomogą również akcesoria.
Czysto technicznie to oczywiście zabieramy strój kąpielowy, buty, ręcznik, na przebranie jakiś ciuch, jak wieje wiatr, to czapkę. Dzisiaj jest fajnie, także bez tej czapki wchodzimy. Dzisiaj bardziej okulary słoneczne. No ale nastawienie jest najważniejsze, bo jednak jakby psychiczne podejście do tego i pozytywne nastawienie, że się chce wejść do tej wody, to jest połowa sukcesu. Organizm sobie zresztą sam poradzi.
No i rozgrzewka jeszcze.
No przede wszystkim rozgrzewka to jest jakby nasze credo i przed każdą kąpielą te 10-15 minut cardio, czyli takiego fitnessu, dzisiaj w wykonaniu koleżanki profesjonalna rozgrzewka powoduje, że organizm jest lepiej przygotowany do tego zetknięcia się z zimną wodą.
Kołobrzeskie morsy spotykają się co tydzień na plaży centralnej.